Cześć, Dzidziuś. O, Bozia idzie, Bozia, Dzidziuś musi ustąpić. Bozia przyszła na śniadanko, tak. Tak, Bodziuńka, no jedz, jedz śniadanko, jedz, tak. A Lolunia? Chodź, chodź na śniadanko, Lola, chodź. Jedzonko, jedzonko. Widzisz? Lola śpiewa, zastanawia się, czy iść, czy nie iść. Co, Loluńka, chodź, chodź też, żeby zjadła. Chodź, Lola, chodź, chodź. No chodź, Loluńka, chodź, chodź. Jedzonko, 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 patrz, jak oni jedzą. Bodzia je, jedz, Bodziuńka, i Dzidziuś je, tak. O, tu przyleciałaś, tu. O, teraz jedzonko. Teraz Dzidziusia wygoni, Lolunia. O, biedny Dzidziuś, gdzie on będzie jadł? Gdzie on będzie? Ustąpił dziewczynkom miejsca. Dzidziuś ustąpił miejsca.